Jeszcze kilka dni temu odbywała się tu wystawa róż i aranżacji florystycznych, a pomiędzy kwiatami przechadzała się Królowa Róż wraz ze swoim paziem. Dziś Święto Róży pozostało już tylko wspomnieniem, ale czy dobrym czy złym oraz jak to jest właściwie przez te kilka dni być królową? O tym opowie nam Dominika Walczak. Dzień dobry Dominiko. Dzień dobry. Powiedz, emocje już opadły? Tak, tak emocje już opadły, stres opadł, ale jak idę ulicą to i widzę, małe, i widzę małe dziecko, to uśmiecham się. Mam, mam też takie tiki, żeby pomachać, ale to już powoli się odzwyczajam od tego, ale już upadłem. <śmiech> <śmiech> Powiedz, co najbardziej cię stresowało podczas tych, tych kilku dni, kiedy panowałaś nad miastem? Piątek, zdecydowanie, bo było otwarcie korowód królowej Róż, bo pierwszy dzień jakby kontaktu z ludźmi, bliski, bliski kontakt z ludźmi. Mm, I przemówienie. To było takie najbardziej stresujące i otwarcie oczywiście taniec, bo ja nie tańczę, ale Kacper mnie przygotował, wszystkim się podobało, więc jestem zadowolona. A co najbardziej Ci się podobało? Co pozostanie w Twojej pamięci na pewno na długo po tym Święcie Róży? Dzieci i ich reakcje, jak zobaczą Królową Róż, są pod wrażeniem. Dostałam od dziewczynki też taką śliczną laurkę, była ubrana cała w róże. Takich wypieków dostała, jak mnie zobaczyła, ja też, aż zaczęłam po prostu patrzeć się na Dominikę, uśmiechać, bo byłam zestresowana. Mówię, matko, mi tylko nic złego nie zrobiła, żeby nie dała jakiegoś odczucia negatywnego dla tej dziewczynki, bo naprawdę to było dla nich takie przeżycie i ona nie była jedyną osobą, dzieci po prostu tak się cieszyły i te najmniejsze i... Taki uśmiech i taka radość to chyba było najwspanialsze przez te całe trzy dni, że te dzieci tak reagowały tak szczerze. I dziewczynki mówiły, że mnie kochają, więc ja byłam bardzo zadowolona i strasznie szczęśliwa z tego powodu. Pewnie same chciałyby być taką królową. Tak, tak, tak. Właśnie rodzice mówili, o zobacz taka królowa jak ty, ty jesteś małą księżniczką. I były piękne sukienki ubrane, dla nich to też takie święto że mogą zobaczyć kogoś z bajek, bo tak naprawdę Królowa Róż to jest tak jak w bajce jest księżniczka, tak one mogły zobaczyć na żywo Królową Róż. Niektóre dzieci były w szoku i po prostu się bały, że, że ja żyję, bo zawsze widziały tylko na bajkach takie księżniczki, bo tak mnie w sumie dzieci nazywały. Nie mówiły królowa, tylko księżniczka, więc... Super. A powiedz mi, jakie właściwie zadania miałaś wyznaczone jako królowa? Bo wiadomo, że musiałaś się utrzymać pewnych zasad, prawda? Uśmiech, miła musiałam być dla wszystkich, wiedzieć, coś, co się dzieje w Kutnowskim Domu Kultury, w Centrum Teatru Muzyki i Tańca, zapraszać na wystawy, bo nie wszyscy wiedzieli, że wystawy są w dwóch miejscach, reprezentować miasto godnie, otwierać Święto Róży, udzielać wywiadów, Pozować do zdjęć. Tak, pozować do zdjęć, rozmawiać z ludźmi, łapać kontakt, dopytywać się, jak się podobała wystawa. Rozdawałam róże, cukierki dla dzieci. I myślę, że byłam taką wizytówką troszkę tego święta, że jest coś takiego w Kutnie, że jest Królowa Róż, są róże i to... Nie wiem, co więcej powiedzieć, bo jestem jeszcze trochę tak... Żyję jeszcze tymi trzema dniami poprzednimi. Ale reprezentowanie miasta i uśmiech to przede wszystkim, żeby zapamiętali miło ten dzień, ten dzień wszyscy, co przyjechali, bo było bardzo dużo osób z innych miejscowości. Mm -hmm. Pani była z Gdańska, z Łodzi, z Warszawy i wszyscy byli pod to ogromnym wrażeniem, bo wcześniej nic nie wiedzieli o Putnie, a jednak usłyszeli o Święcie Róży i przyjechali i im się bardzo podobało i powiedzieli, że za rok wrócą, więc ja byłam bardzo zadowolona. Potrafisz oszacować Ile zdjęć zrobiłaś sobie z uczestnikami Święta Róży przez te trzy dni? Nie, nie mam pojęcia, ale przez te trzy dni najdłużej szłam w swoim życiu przez ulicę Królewską. Byłam na Placu Piłsudskiego, miałam być 10 minut, byłam godzinę. Z Placu Piłsudskiego do Centrum Teatru Muzyki i Tańca szłam z półtorej godziny. Tak, te, i to jeszcze bocznymi drogami, bo środkiem to myślę, żebym szła cały dzień. Powiedz mi taką rzecz: jeszcze dzięki Świętu Róży stałaś się poniekąd osobą publiczną. Było mnóstwo pozytywnych komentarzy na Twój temat, ale również pojawiły się hejty. Jak sobie z tym radzisz? Zwracam większą uwagę na pozytywne komentarze i nie usłyszałam żadnego hejtu w twarz. Nie usłyszałam go na żywo, dlatego w ogóle się nimi nie przejmuję. A jeżeli jakieś już są i na przykład pracownicy Kadeku mówią: O, był jeden komentarz: Królowa z widoczną nadwagą, <grymna> <grymna> dlatego kroiłam pizzę i jadłam na następny dzień w Jaśni Pańskiej dużą, ogromną pizzę z, ze znajomymi. Czciliśmy to, że mam nadwagę <grymna> widoczną. Dlatego ja się tym nie przejmuję, obracam to w żart i. Zwracam uwagę na pozytywne komentarze, bo myślę, że trzeba się cieszyć z pozytywów niż przejmować negatywami, bo było ich stosunkowo mało do pozytywnej ilości tych właśnie komentarzy i ciepłych słów na żywo od wszystkich ludzi. No właśnie, całe trzy dni przecież. Tak, tak. Ciepłych słów, prawda? A powiedz mi jeszcze, jakie masz plany, już odejdźmy od święta Róży, A jakie masz plany na najbliższą przyszłość? Wybieram się na studia do Łodzi. Mam nadzieję, że będę wracała do nam będę mogła się udzielać dalej w grupie teatralnej, bo Dominika Staniszewska prowadzi młodszą grupę, będę ją odwiedzała często. No oczywiście czas z rodziną, przyjaciółmi i może, może, może będę próbowała jeszcze na studia aktorskie w następnym roku, bo to jest takie moje małe marzenie, ale jeśli się nie dostanę, to trudno, życie toczy się dalej. I na pewno będę wracała do Kutna, bo to jest cudowne miejsce i aż mi się głos załamał i będę zawsze wracała, bo królowa jest nam się cudownie. wzruszyła. Tak, tak. <laughs> Dobrze, to na koniec takie moje pytanie, które staje się powoli tradycją. Czym dla ciebie jest szczęście? Ciężkie pytanie. Szczęście. Przede wszystkim zdrowie całej rodziny. Żeby wszyscy byli zdrowi, szczęśliwi, żebyśmy się kochali. To jest chyba największe szczęście w życiu. Przy, żebym miała przyjaciół, robiła to, co kocham i żebym miała wsparcie. To jest, myślę, najważniejszą rzeczą, żeby mieć wsparcie i kochających ludzi wokół siebie. Dziękuję Ci za to. Dziękuję bardzo.